Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Kiedy ten film się pojawia, jest Wielkanoc, czyli niedziela. I z tej okazji chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, spełnienia marzeń, abyście te święta spędzili w gronie osób, które kochacie, w gronie najbliższych, ale przede wszystkim, aby Wam nigdy nie zabrakło zdrowia. To jest najważniejsze i tylko to się tak naprawdę liczy. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z najlepszymi kremami do twarzy, które zdecydowanie powinien każdy z Was poznać. Mam tutaj polskie marki kosmetyczne, kremy w różnych granicach cenowych i jeden fantastyczny krem z filtrem. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Także moje kochane skarby, rozpocznę temat od najdroższego kremu, który jest idealnym kremem dla skór dojrzałych, bardzo suchych, odwodnionych, którym brakuje elastyczności, rozświetlenia, rozpromienienia. Jest to nowa linia profesjonalna marki Arkana, ale kremy możecie zakupić do użytku domowego. Jest to nowa linia kosmetyczna Woman Definition estri Cream. Jest to linia, która ma tutaj w składzie fitohormony, które wykazują silne właściwości regenerujące, przebudowujące, prewencyjne, przeciwzmarszczkowe. Ja Wam tutaj zaprezentuję mini wersję tego kremu, z tego względu, że miniaturki nie są dostępne do kupienia i nikt z Was nie kupi miniaturek. Krem można zakupić w pojemności 50 ml za 180 zł, jak dobrze pamiętam, i to jest jedyny, najdroższy taki krem pielęgnacyjny, który Wam przedstawię na kanale. Kartonik prezentuje się w taki oto sposób. Miniaturka prezentuje się w taki oto sposób. Jest to krem dzienno-nocny, czyli tutaj nie ma obaw, że musicie mieć krem osobny na dzień, krem osobny na noc. Jest to krem wszechstronny. Jest to krem przede wszystkim bardzo bogaty. To nie jest bardzo lekka konsystencja, taka, która się wchłonie do 100% w skórę. Ten krem pozostawia taką warstewkę ochronną, zabezpieczającą przed utratą wody z naskórka. Krem fantastycznie działa prewencyjnie, przepraszam za przejęzyczenie się, przeciwzmarszczkowo, regenerująco, stymulująco, jak i również maksymalnie skórę rozświetla, rozpromienia. Ta skóra jest taka bijąca zdrowym glow, zdrowym blaskiem, ale jak najbardziej jest to krem ukierunkowany dla osób ze skórą bardzo suchą i dojrzałą. Ta nowa linia od Arkany generalnie rzecz biorąc jest fenomenalna. Zabieg Woman Definition, który również możecie wykonać w gabinetach autoryzowanych, które pracują na marce Arkana, to jest po prostu coś nieziemskiego. Efekty zabiegu Woman Definition są po prostu piorunujące. I masaż olejkiem Woman Definition również jest fantastyczny i przynosi spektakularne rezultaty. Jeżeli borykacie się z utratą jędrności, z utratą elastyczności, to rekomenduję Wam wykonanie zabiegu Woman Definition w gabinetach autoryzowanych, które pracują na marce Arkana. A do użytku domowego proponuję Wam taki kremik o pojemności 50 ml, także jak najbardziej polska firma. Nie wszystkie kosmetyki marki Arkana mają dobre składy.
To jest oczywista oczywistość, o czym Wam już wielokrotnie mówiłem. Ale ten krem ma zdecydowanie wzorowy skład i warto jest się nim zainteresować w przypadku skóry dojrzałej, poszarzałej i bardzo suchej. Także jak najbardziej. Teraz troszeczkę tańszy i jest to krem z filtrem, moje kochane skarby. Jest to krem z filtrem Basiclab, lekki krem ochronny UVA, UVB, PA4+, HEF i IR. Moje kochane skarby, posłuchajcie, jest to fantastyczny krem z filtrem. Jest on bardzo lekki, nie roluje się, fantastycznie nawilża skórę. Ja zawsze używałem filtry w taki sposób, że myłem skórę twarzy, tonizowałem, aplikowałem serum, aplikowałem krem pielęgnacyjny, odczekałem 5 minut i dopiero krem z filtrem. Ponieważ książkowo tak powinno się robić. Ale teraz nowoczesne kremy z filtrem również jednocześnie zawierają formuły, które pielęgnują skórę. I ja ostatnio się przekonałem, żeby po prostu w przypadku mojej skóry suchej po serum zaaplikować nie krem pielęgnacyjny, a natychmiastowo krem z filtrem i do pierwszego ognia powędrował Basiclab. Cały dzień moja skóra była fantastycznie nawilżona, nie wyświecała się, nie było żadnych problemów. Ten filtr tak jakby lekko zastyga na skórze, ale nie powoduje to jego rolowania, nie powoduje wysuszania, odwadniania skóry, tylko ta skóra jest w komforcie przez cały czas. Także jak najbardziej uważam, że jest to idealny krem z filtrem dla każdego typu skóry, dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, odwodnionej, naczynkowej, bardzo wrażliwej, dojrzałej. Także naprawdę jest to idealny polski krem z filtrem, który jest warty zainteresowania i warty swojej ceny, warty tych pieniędzy, ponieważ kupować 30 filtrów, które się nie sprawdzą i wydawać 30 razy różną sumę, no to nie jest interes życia. Warto wydać raz, a porządnie na przegenialny krem z filtrem. Także jak najbardziej niebawem na kanale również się pojawi filmik o lekkich kremach z filtrem, troszeczkę tańszych, ale moim ulubieńcem jest Basiclab. Także jak najbardziej śmiało Wam go rekomenduję. Następny krem, który zarekomenduję dla skór suchych i odwodnionych jako zamiennik ceramidowego kremu z linii Bielendy Professional Nano Supreme Lab. Jest to Bielenda Royal Bee 50+. Nie sugerujcie się tutaj wiekiem na opakowaniu, jest to czysty marketing. Krem liftingująco-ujędrniający przeciwzmarszczkowy, również się tym nie sugerujcie. Krem bogaty w peptydy, w ceramidy, w substancje odbudowujące barierę lipidową, silnie regenerujące. Ten krem silnie skórę regeneruje po zabiegach, łagodzi podrażnienia, świetnie nawadnia, nawilża, rozświetla, rozpromienia. Ten krem można stosować zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji, nie ma żadnego problemu. Także jak najbardziej w Hebe on kosztuje do 30 zł. Jest to kolejny polski produkt z portfolio marki Bielenda, który jest warty kupienia, warty zainteresowania w przypadku skór poszarzałych, normalnych, suchych i dojrzałych. Także jak najbardziej fantastyczny kremik, który mogę Wam zarekomendować.
I ostatni krem, który zarekomenduję w przypadku skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, która poszukuje lekkich, lżejszych, ale jednocześnie bardzo intensywnie nawilżających formuł kosmetycznych. Jest to Bielenda Eco Sorbet, krem do twarzy nawilżająco kojący z maliną. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Moje kochane skarby, jest to krem łudząco, bardzo, bardzo lekki, ale nawilżenie, nawodnienie, rozświetlenie, jakie on daje, jest po prostu nieziemskie. Fantastycznie nawilża skórę, rozświetla, rozpromienia, działa regulująco na funkcjonowanie gruczołów łojowych. Także mamy również wyciąg z malin, który działa przeciwzapalnie i też korzystnie wpływa na funkcjonowanie gruczołów łojowych. Także dla skór problematycznych, tłustych, jako dzienno-nocny krem, taki tańszy kremik jak najbardziej mogę zarekomendować. Również w Hebe jego cena nie przekracza 30 zł. Także śmiało rekomenduję. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. To są zdecydowanie kremy do twarzy, które warto posiadać w swojej kosmetyczce. Warto tymi kremami się zainteresować. Także jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaczek wielki i do następnego. Hej!